Przejmuję sztandar jako symbol zobowiązania całej społeczności akademickiej do tworzenia i rozwoju Akademii Piotrkowskiej. Pragnę zapewnić, że jest on symbolem wartości, które są i będą dla nas fundamentem misji, którą podjęliśmy.
Życząc Państwu z całego serca wszystkiego dobrego, ufam, że rok akademicki dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie rokiem dobrym dla Akademii Piotrkowskiej. Jeszcze raz gratuluję i proszę o przyjęcie najlepszych życzeń. Z wyrazami szacunku prezydent Andrzej Duda.
Celem strategicznym uczelni na obecnym pionierskim etapie jest stworzenie podstaw prawnych, organizacyjnych, naukowych i dydaktycznych dla więzi łączącej tutejszy uniwersytet z, z regionem. Powyższe zaś chcemy odnieść bezpośrednio do inspiracji osobą patrona Jana Olszewskiego. Wartości kultury polskiej oraz wartości uniwersalnych, które stoją u podstaw cywilizacji europejskiej, kształcąc odpowiedzialnych obywateli i prowadząc na wysokim poziomie badania naukowe zmierzające do prawdy i postępu. Akademia, zgodnie ze swoim rozwi- rozwijającym się potencjałem kadrowym, rozwijać będzie także wśród swoich studentów, uczestników innych form kształcenia, wrażliwość naukową na poznanie prawdy, doskonalić ich umiejętności warsztatowe i kompetencje społeczne. Jako Polacy uważam, że w naszych sercach zawsze mamy nie tylko poczucie odpowiedzialności, ale również walki o, walki o to, co jest dla nas najważniejsze, o wartości, które są dla nas jako Polaków fundamentalne. I w walce tej realizujemy się, w moim przekonaniu, bardzo dobrze, budując naszą ojczyznę. Jestem przekonany, znając naszą kadrę naukową i administracyjną, że mamy to serce do walki o naszą przyszłość jako dobrej uczelni akademickim, akademickiej w naszym regionie. Jestem przekonany, że, że przy wsparciu wielu instytucji, w tym również i parlamentarzystów, ale również ministerstwa, poradzimy sobie bardzo dobrze z tym zadaniem, bo mamy potencjał kadrowy, potencjał naukowy i wybitnych studentów, którzy będą osiągali wiele sukcesów naukowych.
Piotrków Trybunalski zasługuje na uniwersytet. To się dzisiaj na naszych oczach dzieje.
To jest niezwykle ważne miejsce na mapie historycznej Polski i dla całego współczesnego regionu łódzkiego. Piotrów, Piotrków Trybunalski musi być ośrodkiem akademickim. Był bardzo ważnym ośrodkiem politycznym w okresie pierwszej Rzeczpospolitej, miejscem sejmowania, miejscem tworzenia i stosowania prawa. I dzisiaj również, i zapewniam magnificencję, że zrobimy wszystko, żeby w przyszłym roku akademickim kierunek prawo, bo moim zdaniem on jest tutaj najbardziej właściwy, zaistniał w murach tej uczelni. Bardzo się cieszę, że te ambitne plany w korelacji z osobą patrona i z wielkim zdeterminowaniem magnificencji Wysokiego Senatu, całego środowiska akademickiego Piotrkowa Trybunalskiego spowoduje, że tutaj, w murach tej uczelni będą tworzyły się wielkie, wspaniałe kadry państwa polskiego. Kolejne pokolenia świetnie wykształconych, gorliwych patriotów. Tego państwu i sobie życzę. I skończę cytatem z świętego Jana Pawła drugiego. Uniwersytecie, służ prawdzie. Bardzo dziękuję.
Nie ma ważniejszej rzeczy kształtowania przyszłości narodu polskiego, jak właśnie nauka. Dlatego tu jesteśmy w takim kształcie. Żebyście, drodzy studenci, mogli budować tutaj nie tylko lokalną niepodległość, ale także czerpać z waszego doświadczenia, z waszej tradycji, z waszej historii, z tego wielkiego dorobku, jakiego żadne chyba miasto w Polsce nie ma, albo je, bardzo niewiele ma tak wielką tradycję. Tak jak z Piotrkowa przyszła demokracja w końcu piętnastego wieku, tak jak przyszło z Piotrkowa prawo i praworządność w szesnastym wieku, tak teraz z pewnością zostanie zabezpieczona, odbudowana niepodległość, nie tylko niepodległość gospodarcza, nie tylko niepodległość polityczna, ale ta, która jest chyba najważniejsza, świadomościowa, naukowa, tożsamościowa. Ta, która mówi o tym, jak wielki jest naród polski. Ta, która pokazuje, że naród polski nie ma powodu, żeby mieć kompleksy. Wy odbudujecie polską elitę. To jest najważniejsze. To jest najsilniejsze. To się stanie właśnie dzięki Akademii Piotrkowskiej imienia Jana Olszewskiego.